Cześć, tutaj Werseq, a to jest kolejny odcinek z gry Tropico cztery. I cóż, no dalej kontynuujemy kampanię. Tym razem hmm, będzie coś do dyplomacji z tego co widzę. No ale zobaczymy. Tak, własny. Dalej gramy tym samym. No i jedziemy.
Presidente, Tropico is now a prominent power and needs to make its mark on history. In the annual U N leaderboard of the coolness of countries, we are ranked as too boring to be included.
Ha.
Wise choice, Presidente.
Cztery farmy papai.
The people will be happy to eat.
No ciekawe to będzie. <laughs> Ale ładne te drzewka. To są drzewka? Drzewka. <laughs> W ogóle też tak hmm, ciekawie. No, trochę daleko do tego portu. Tu jest garaż. W ogóle ta wyspa ma dość ciekawy kształt. Z tego co widzę, takie podzielone jest trochę. Dobra, to zacznijmy tą tę farmę papai. Tylko musimy zobaczyć, gdzie, mm, gdzie się je można... A, wszędzie prawie można. Dobra, no to chyba będą tutaj. Farma papaja. Tu jest jakaś piramida w ogóle. Ym, cztery farmy mówicie, tak? No to jedziemy. Farma papai. Na razie dwie, bo nie wiem ile tu trzeba miejsca. Ym, tyk. Hmm, chyba coś takiego można postawić. O, dobra. No ciekawie. <laughs> Dobra. No, na razie drogi gruntowe. Tutaj sobie pałac stoi. Można w sumie fajne rzeczy tu obok niego zrobić. Tu jakieś chaty w ogóle. Hmm. Hmm. Jakiś przemysł może? Od razu. Hmm. Gdzie jest obóz? Jest obóz. Trwale może niech sobie pójdą tutaj. No i jedziemy. Chociaż najpierw tą papaję wybudujemy. I przyspieszamy. Budują? No, jedno buduje. <laughs> Powoli buduję.
Jest jedna. Czy będzie druga? Musi być. Hmm, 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 hmm. Hmm, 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 hmm. To jakiś fort. Tutaj piramida. Hmm. Dobra. Papaja sobie rośnie. W sumie hmm, trochę więcej tych papai od razu walniemy. Jeszcze nie wiem, co w, o co tej, w tej misji tak do końca chodzi, ale mam nadzieję, że się... Czy można coś zrobić z, właśnie z papai? Trzcina cukrowa. No nie widzę, żeby tutaj, że tak powiem, papaja mogła się być dalej przetwarzana. Tutaj obóz drwali. Dobra, no to już produkujcie. Będzie zawsze więcej kasy z, no właśnie, z towarów. To w ogóle... W sumie no, tylko niewielka część tej wyspy się nadaje do tego, żeby postawić budynki. Tutaj, tutaj. Chociaż powinno wystarczyć. Tu jakaś droga w ogóle prowadzi i się kończy. O, co to jest? Chyba mrówkojad. Hmm. Sobie chodzi. Dobra, następne farmy. Popatrzmy. Mm-hmm. To jest chyba właśnie... Są te sadzonki. O, pomoc finansowa. Aha, czyli to nie widać. Tu farma kukurydzy się zrobiła. Dobra. Yy, trzeba zacząć budować jakieś domki. O, takie. Takie tam na rogu. Tutaj sobie wezmę i od razu pocisnę. Tu ktoś buduje w ogóle? Nope. Hmm. Dobra, tutaj się wszystko wprowadza. O, to są wszystko sadzonki tej papai całej? Chyba tak. To sporo miejsca to wymaga. Hmm.
No, ale chyba nie będzie tak źle. No tutaj mają miejsce jeszcze. Tutaj jest jakieś miejsce, nie wiem czemu tutaj nic nie budują. Hmm. Budujesz? Buduję. No. Co można zrobić pa- z papają? Chyba nic. Też mówiłem zresztą. Mm-hmm. Tutaj.
It is my unfortunate duty to inform you that the record for biggest papaya has been temporarily suspended, as it has led to.
O Boże. <laughs> Rozlew krwi z powodu papai. Eee. Tak nie wiem za bardzo. Chyba też któryś raz mówię. Hmm, fajne drzewo. Że tak nie za bardzo wiem, co zrobić w tej misji, bo nie wiadomo, jakie będą misje, jakie będą zadania do wypełnienia. Hmm, hmm, hmm. Tu jakieś samsy. No nic, na razie się powoli tam porozwijamy. Zobaczymy, czy będą te papaje przynosić jakieś zyski. Czy też nie. Właśnie, a czy... Hmm, mało tych surowców eksportowych.
My dear Presidente, do you know that your advisor, Penultimo, spells his name with not one, not two, but five typos?
Pan pineapple. Tak, tak.
Presidente, you didn't actually take the warning from the Van Hoof woman seriously, did you?
Stacja ogrodnicza. A gdzie to się buduje? <laughs> Tylko nie mówcie, że... Hmm. Stacja ogrodnicza. I gdzie to jest? Pierwszy raz o takim budynku w ogóle słyszę. Chodzi o to? Nie. Chyba nie. Stacja... Stacja ogrodnicza. No gdzie to jest? Stacja nasłuchowa. A, jest! Co to jest w ogóle? Dobra, no płacimy tylko, kurde, czy ona się zmieści. Obok każdej farmy mówicie. Trzeba było powiedzieć szybciej, to bym... Eee, tego chyba to nie było w ogóle. Hmm. <laughs> Lipa, no nie ma jak. Musiał tutaj. Albo tutaj.
A z tego co widzę, to trzeba hmm, mieć uczelnię wyższą. O Boże. To to na razie niech sobie stoi.
Presidente, that hooves woman is trying to stop us.
Co to za jakaś Niemka nam przeszkadza? To na razie niech przestanie. Bo i tak nie mamy uczelni wyższej. Hmm. O Boże, jakieś pierdoły. Jeszcze skończy się tym, że nie będę miał kasy na nic. Za chwilę. Coś czuję. No, czyżby pogoda się zmieniła? E, nie. Po prostu trochę się ściemniło. No, kurde, no muszę, będę musiał tartak wybudować. Bym wiedział, to bym trochę większe, że tak powiem, yy, odstępy zachował. Bo w sumie hmm, sporo... Czy to jest też kukurydza? Tak, to jest kukurydza. A papaje się tutaj rozwinęły. No spoko. Chyba zaraz tartak po prostu wybuduję. Tartak. Od razu to na przyszłość. Uuu. Czy nie za dużo tu próbują, że tak powiem, ode mnie wymagać? Hmm. Tutaj drwa zarabiają. Bardzo dobrze. Tutaj mamy szkołę.
Surprise, Presidente, and even stranger, a good surprise.
No super. Podoba mi się. Dawać więcej kasy. <laughs> hmm. Mhm. Mm-hmm. Potrzebuję tartaku. Bo czemu by nie? Brunhilda. Jakieś, jakąś chatę tu trzeba postawić, żeby nie łazić za daleko. Tutaj powoli idzie. Bym wbudował teraz jakąś przychodnię czy coś, ale no póki co nie mogę. Akurat będzie ze szkoły średniej. Potem się wybuduje uczelnię wyższą i się zrobi w końcu tę stację ograniczą. Co ona w ogóle robi? Hm. Aha. Pewnie to będzie trzeba ustawić.
No spoko. Albo i nie spoko. Papaje. Kurde. Jakimiś papajami się zajmujemy, nie wiem w ogóle co to... Znaczy słyszałem o owocach, ale jakoś tak nie kojarzę. No gość...
¿Qué necesitas?
No, no proszę. Nawet widzę, że coś oni chcą, ale... No jeszcze.
God does not need temples, my son.
Eee, tak, wiem, wiem.
However,
Kościoły. W sumie teraz już mamy. To sobie ja go walniemy tutaj, powiedzmy. Wypad z tym drzewem. Jeszcze hmm, przychodnia obok. Będzie fajnie to wyglądało razem. No i się cieszcie. Czy wydawało mi się, że ktoś protestuje. Nie ma jakiejś misji takiej prostej. Znaczy zadania, bo misja to jest ta. Zadania poszukuję jakiegoś prostego, który można by przyjąć i najchętniej bym się wzbogacił na nim. Z tego co widzę nie ma. Jak tam w ogóle te papaje? A no proszę, coś tam zarabiają. Podoba mi się to. Tutaj to powoli budują. Jak tam w ogóle... Tutaj też zarabiają bardzo dobrze. Rolnictwo i przemysł drzewny. Hmm, tu jakieś slums się w ogóle zrobiły. Będzie trzeba jeszcze jedną czynszówkę postawić. Tu jest specjalnie dla tego regionu mniej więcej, więc... Tu jak w ogóle? Ktoś tam się uczy. Mhm. Dobra, niedługo będą. Niedługo będą pracownicy, więc...
Excelencia.
Tu jak? Hmm. Ja nie wiem, tyle ich pracuje i jakoś... Tak się zastanawiam, które pierwsze. Chyba, chyba to będzie potrzebne, więc... Hmm. No szybciej.
No me interesa.
Hmm. A nie, to są chyba rodzice. Tak, widzicie, sobie troszeczkę bardziej interesuję się mieszkańcami teraz.
Mhm. No sorry, no uczeń nic nie zarabia, no to co ty chcesz? Jak być, jak chcesz być zadowolony? Eee, tutaj mi się nie podoba to w ogóle. Tu jest taka fajna ulica, która mogłaby być taką reprezentacyjną, a postawili jakieś chaty. O, dobrze, dobrze, eksport się rozwija. Znowu. Jakby nie było czegoś innego. Mm. Dobra, zakończ. Mam dosyć tego nieróbstwa. Będzie trzeba się nad jakąś rozrywką jeszcze zastanowić. Chociaż ważniejszy teraz jest ten kościół i ta przychodnia. Ile to w ogóle stacja kosztowała? Bo tak nie popatrzyłem. cztery tysiące pięćset. Eee. Stacja ogrodnicza. Boże, i znowu oczywiście ci, ci budowniczy nie chcą w ogóle nic. Może podwyższymy troszeczkę pensję. Może wtedy się ludzie bardziej będą garnąć. Tutaj coś powinno płynąć już. Do portu zbliża się frachtowiec. No i gdzie on jest? A, jest. Zysk z eksportu. cztery tysiące, no nieźle. Jak tam w ogóle tutaj? W sumie ta szkoła nie jest tak źle wyposażona, kurde, dwa boiska ma. <laughs> Te. Mówię, fajnie ta ulica by mogła wyglądać. U. No, jakaś katastrofa z tego co widzę.
We need proper healthcare facilities on our island, Comrade Presidente.
Eee.
Most of the population has to rely on traditional medicine and worse practices like homeopathy and a healthy lifestyle.
Dobra. No, zwłaszcza, że dali nam kasę. Eee. Boże, czemu mi dupę, że tak powiem, zawracają? To gdzieś po drugiej stronie w ogóle wyspy. A oni mi do dupę zawracają.
Jak tam w ogóle? Buduje się coś ten kościół? Nic. Jesus. Kurde. Nic, tylko jeszcze zmusić ich do jeszcze cięższej pracy, no ludzie. Tu jak? No tu się wprowadzili, bardzo dobrze. Trochę tych slumsów poznikało. Tu jak? Dobra, może to zanieczyszczenie trochę zmniejszymy. Czemu by nie? Dobra, w dupie to mam. To już mnie denerwuje. I od razu sobie tych absolwentów załatwimy. Co by byli. Jaki żal. Tu w ogóle wszystko idzie tu. Tutaj tylko jeden jest, no. Okej. Może tyle kasy, kurde.
Buenos días.
W ogóle to, że lekarze są zawsze mm, murzynami, to jest w ogóle dziwne. Tutaj się nic nie dzieje. Tutaj też, jak zwykle, nic się nie dzieje. Budowlańcy, zupełnie jakby byli sami budowlańcy z Polski chyba. Ha, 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 ha. O, ale sporo już kasy z tego eksportu idzie, więc można powiedzieć, że podstawy już zostały zrobione. Podstawy gospodarki oczywiście. Tutaj się produkują e, absolwenci. No trzy zgony, no już jest ta przychodnia, Jesus. Hmm, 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 hmm. Chociaż w sumie mamy wybudować
Presidente, you didn't actually take the warning from the Van Hoof woman seriously, did you?
sześć stacji? Ale przecież to są tylko cztery. Whatever, ja buduję cztery. Tutaj dalej. Powoli strasznie się uczą. Może to otworzymy jeszcze jedno stanowisko, żeby sobie... Przesuwam właśnie krzesło, więc... No i to jest dobre. No i mają. Już mają kościół i mają przychodnie, więc już nie będą chyba się tak ciskać na to. Chociaż ta wyspa jest jakaś strasznie mało ludna, no. To w większości wypadków nie jest po, po, mm, powypełniane tymi pracownikami. Mało co jest wypełnione pracownikami. Chyba tylko garaż. I drugi garaż. Czy powinniśmy robić już... W sumie zabudujmy. Zobaczymy, czy się to, że tak powiem, zaliczy.
Ujdę, ktoś łaskawie raczy przyjść. To... O Jesus, chyba muszę to po prostu wziąć i pozatrudniać z zagranicy, bo to jest żal, ból. What the fuck w ogóle? Tu nie jest nic wypełnie, nie jest wypełnione to nawet, co jest dziwne. Tutaj też nie jest wypełnione. Chociaż część pewnie się przeniosła tutaj, ale... Chyba sobie tu budujemy garaż. Czemu by nie? Garaż, garaż. Zawsze się przyda. O ile kiedykolwiek ci się ruszą. Może pościągamy trochę tych pracowników i się szybciej, że tak powiem, wzrośnie przyrost naturalny. To jest dziwne. Zawsze to wszystko było wypełniane. A teraz? Hmm. Coś dziwnego się tu dzieje. No patrzcie tutaj, no. Ale przynajmniej nie ma slumsów. To jest plus. To jest duży plus, że nie ma slumsów.
Peace and love, dear Presidente.
Oj, wypadł. O, jest jakaś misja.
Comrade, I have a secret task for you. It is a matter of...
Kamerad. Nie, komrad. W ogóle mogę tu wydobywać sól? Kopalnia. Jest to coś takiego jak sól? Sól. Sól, sól, sól. Tu jest jakaś sól. Tu jest sól. Moment. <laughs> Muszę tą kamerę okiełznać. O, i tu druga sól. Chyba najbliżej będzie do tego. Tu jest jeszcze inna sól. Ale Boże, tak drogę prowadzi to nie, bez przesady. Tutaj jest najlepsze chyba miejsce na sól, więc sobie to wybudujemy. No i miejmy nadzieję, że teraz już w końcu się, że tak powiem, to wszystko ogarnie. A tak, stacja ogranicza. Ale what the fuck? Gdzie jest ta misja? Misja zniknęła.
This is a formal warning that we do not like you and think bad things about you.
Presidente, I love bad publicity. That derogatory note made the entire world aware of Tropico and our struggle.
Ustanów pięć rekordów. Ale jakich niby rekordów? O, papaja. Cena wzrosła. No super. W ogóle... Hmm, rolnictwo ekologiczne to trzeba poustawiać. Skoro to ma być dotyczyć papai.
Sweetie, do you know anything about modern mathematics? It's like a battlefield.
Dobra, to jest śmieszne. Ale tym się chyba już wszystkim zajmiemy w kolejnym odcinku, tym wszystkimi generałami i tak dalej. No co ciekawe, no... Nie wiem, może my kandydujemy do Księgi Guinnessa czy coś, nie wiem. Dobra, w każdym razie to było Tropico cztery. Grał i komentował do Wersequ. Cześć.